Cześć. Słuchajcie, jesteśmy nad Głębokim w Szczecinie i ja Wam zaraz coś pokażę, co my tutaj znaleźliśmy ciekawego. Idziemy, idziemy. <laughs> Jestem boso, więc chodzenie tutaj po ścieżce z szyszkami do najprzyjemniejszych nie należy. Muszę trochę patrzeć pod nogi. O, tutaj nasz środek transportu. <laughs> Zobaczcie! Zobaczcie, jaki piękny korzeń. <laughs> On jest troszeczkę opalony, bo pewnie wcześniej był w ognisku, ale nie jest to żaden problem. Albo sobie z tym poradzimy i trochę to wyfrezujemy, albo nawet myślę, że jeśli byśmy zostawili tak, to nic się nie stanie. No, teraz tylko musimy sprawdzić, <laughs> czy ja będę mogła jechać z tym korzeniem, bo tutaj ma taką wypustkę. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Korzeń waży z 7 kilo. Jest namoknięty. Zobaczymy, co uda nam się z niego wystrugać. Bardzo wygodna podróż będzie. <laughs>